Traffic Shaping na FortiGate. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak skonfigurować FortiGate'a dla dwóch różnych sieci umieszczonych użytkowników w tych dwóch sieciach, tak żeby można było skonstruować ograniczenia w wysyłanym ruchu dla każdej z tych grup użytkowników czy też obiektów. Będziemy na koniec testować ten ruch do internetu i patrzeć, jakie są różnice w testach prędkości dla ruchu pobieranego dla każdej definicji tych obiektów. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście pisz w komentarzach. Na dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku.